Witam w kolejnym filmie. Dziś wracam do cyklu poradniki. Zanim rozpocznie się nowy rok, warto zapoznać się z informacją, które podatki będą ulegały podwyższeniu wraz z nowym rokiem. To informacja ważna nie tylko dla osób fizycznych, ale również dla przedsiębiorcy. Zapraszam do oglądania części pierwszej i jednocześnie zapraszam na część drugą, która ukaże się wkrótce. Poświęcona będzie ona nowym podatkom, które zostaną wprowadzone w 2021 roku. Zapraszam. Rozpocznę od podwyżek. Podatek od nieruchomości. Przedmiot zainteresowania nie tylko osób fizycznych, ale również przedsiębiorców. Płatnikiem tego podatku są osoby fizyczne, które są właścicielem, użytkownikiem wieczystym, posiadaczem nieruchomości oraz przedsiębiorcy, czyli w momencie, kiedy nieruchomość jest wykorzystywana na cele związane z prowadzeniem działalności gospodarczej. W 2021 roku będziemy mieli podwyżkę tego podatku. Ostateczną jego wysokość ustalą jednak gminy. Mniemać należy jednak, że będą opierać się na maksymalnych stawkach, które zostały opublikowane, a analiza tych stawek, którą za chwilę pokrótce przeprowadzę, sugeruje, że mamy tutaj dość sporą podwyżkę. Podatek od nieruchomości, porównanie stawek. W przypadku podatku od gruntów, np. związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej bez względu na sposób zakwalifikowania w ewidencji gruntów i budynków, dotychczas obowiązywała stawka 95 groszy za 1 metr kwadratowy, zostaje podwyższona do 99. W przypadku gruntów pod wodami powierzchniowymi stawka wynosiła 4,80 zł, zostaje podwyższona do 4,99 zł. W przypadku pozostałych, w tym zajętych na prowadzenie odpłatnej statutowej działalności pożytku publicznego, wzrasta z 50 groszy na 52 grosze za 1 metr kwadratowy. Niezabudowanych objętych obszarem rewitalizacji, tutaj stawka wzrasta z 3 zł 15 groszy na 3 zł 28 groszy za metr kwadratowy. Jeżeli chodzi o budynki, co najbardziej nas interesuje, w przypadku budynków mieszkalnych stawka wzrasta z 81 groszy na 85 groszy za metr kwadratowy powierzchni użytkowej. W przypadku budynków związanych z prowadzeniem działalności gospodarczej z 23 zł na 24 zł 84 grosze za 1 metr kwadratowy. W przypadku zajętych na prowadzenie działalności gospodarczej w zakresie obrotu kwalifikowanych materiałem siewnych z 11 zł 18 groszy na 11 zł 62 Grosze związanych z udzielaniem świadczeń zdrowotnych ze stawki 4 zł 87 groszy na 5 zł i 6 groszy. To tylko przykłady pokazujące, jak te stawki wzrosły. Oczywiście tu zaznaczam, ostateczne ustalenie tej wysokości zależy od gmin.
Kolejny podatek to tak zwany podatek od deszczu. Wchodzi w skład opłat od tak zwanej utraty naturalnej retencji jako sposób walki z suszą. Tak zakłada przynajmniej jego projekt ustawy o inwestycjach w zakresie przeciwdziałania skutkom suszy, który znajduje się obecnie w Rządowym Centrum Legislacyjnym i na dzień publikacji tego filmu jest na etapie konsultacji publicznych. Zakładano, że prace na nim zakończą się do końca roku, niemniej jednak nawet jeśli zostaną zakończone już w 2021 roku, projekt zakłada, że część przepisów wejdzie w życie w okresie 6 miesięcy od jego ogłoszenia, druga część natomiast od stycznia 2022 roku. Wysokość podatku od deszczu została uzależniona nie tylko od powierzchni działki, ale zróżnicowana w zależności od tego, czy właściciel działki stara się o pozyskiwanie tak zwanej deszczówki i zmagazynowania wody opadowej, na przykład w celu podlewania trawnika czy na potrzeby podlewania jakichś tutaj ogrodów. Nie pozwala jednak to na odprowadzanie do publicznej kanalizacji. Ustawodawca przewidział 3 stawki tego podatku, które omówię za chwilę.
W przypadku podatku od deszczu w projekcie ustawy, który, jak wspomniałam, obecnie jest na etapie konsultacji publicznych, obowiązują 3 stawki. Pierwsza stawka to 1 zł 50 groszy za 1 metr kwadratowy na rok w przypadku działki bez urządzeń do retencji wody z powierzchni uszczelnionych, trwale związanych z gruntem. Druga stawka to 90 groszy za 1 metr kwadratowy na rok w przypadku działki z urządzeniami do retencji wody i 45 groszy na 1 metr kwadratowy na rok z urządzeniami do retencji wody z powierzchni uszczelnionych o pojemności od 10 do 30% odpływów. Obowiązują więc 3 stawki, tak jest na dzień dzisiejszy w projekcie.
Utrzymanie podwyższonych stawek VAT jako podwyższenie, bowiem jeśli chodzi o VAT, przed pandemią zapowiadano, że w nowym roku zostanie on obniżony odpowiednio do 22 i 7%. Pandemia jednak zmieniła te plany i ustalono, że zostanie utrzymany w tym samym procencie, jakim obowiązuje teraz, a więc 23,8%. Utrzymanie tych wysokości wprowadziła ustawa z dnia 7 października 2020 roku o zmianie niektórych ustaw w celu przeciwdziałania społeczno-gospodarczym skutkom.
Kolejna podwyżka, bo tak należy to kwalifikować, związana jest z ograniczeniem stosowania tak zwanej ulgi abolicyjnej. Ta ulga dotyczyła osób, które pracowały za granicą, świadczyły pracę za granicą, a były jednocześnie polskimi rezydentami. Likwidacja i obniżenie warunków dotyczących tej ulgi spowoduje, że osoby pracujące w niektórych krajach będą musiały zapłacić w Polsce różnicę między podatkiem w Polsce a tym podatkiem, które płacą w tym kraju. Takim przykładem może być Wielka Brytania. Jak to wygląda w liczbach? Będzie ona przysługiwała wyłącznie osobom, które osiągną dochody zagraniczne niższe niż 8 tysięcy złotych. Oznacza to, że osoby, które będą posiadały dochód wyższy, zapłacą 17% podatek. Jeżeli przekroczą próg podatkowy, to będą musiały zapłacić podatek w wysokości 32%. Ograniczenie tej ulgi sprawi, że osoby pracujące w niektórych krajach będą musiały zapłacić w Polsce różnicę między podatkiem w Polsce a tym zapłaconym w Wielkiej Brytanii na przykład.